Tak dużego samochodu jeszcze nie podnosiłem. Powrócił do nas Opel Vectra C. Po przeglądzie do wymiany łączniki pionowe stabilizatora lewa, prawa strona, sworzeń wahacza, niestety wahacz sworzeń dostępny razem z samym wahaczem, bo to aluminium. I taki zbieg okoliczności, przejeżdżając przez jakiś tam próg, wyskoczył kawałek sprężyny. To jeszcze będziemy wymieniali sprężyny na przodzie. Lemförder, Kayaba, znam. Jeżeli chodzi o wahacz, coś może z niemieckiego ma po tej nazwie na tym niebieskim kwadraciku. Natomiast z TRW wahacz do tego 455 zł. Dlatego wrzucimy coś tańszego. Doradca w Intercarsie powiedział, że nie jest z plasteliny, że trochę wytrzyma. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Dodatkowych sprawdzić olej. Pół litra dolejemy, bo jeszcze nie ma. Jeszcze brakuje pół litra. Klient dolewał, ale tam jeszcze pół litra brakuje. I na podszybiu tu widzimy, nie pod szybiu, a na desce widzimy filtr paliwa do wymiany. I chwilę później wahacz mamy już wyciągnięty. Jest luz na nim. Jedną ręką ciężko pokazać. Jest luz na nim. To musicie mi wierzyć. Nowy wydaje się być taki sam. Oczywiście niewymienny, bo to aluminium. No nic, wkładamy. Bo tu będziemy robili jeszcze sprężyny. Wkładamy. Bo jakbym odkręcił, amortyzator wyjął, to nie miałoby się tego trzymać, żeby nam tam półośka nie wyskoczyła. Olej, żeby się nie wylał, cudawianki i rany boskie. Czyli wkładamy go, zakręcamy i dopiero grzebiemy ze sprężyną. A sprężyna tutaj, <laughs> oprócz tego, co klient ma w aucie. Zaraz, gdzie to jest? Tutaj gdzieś se to trzymał. Jest. Oprócz tego, co trzymał w aucie. Tak jedziemy, pokazał mi, odwoziłem go do domu. Jedziemy i tak mi to pokazał. Mówię, to z dwóch stron zerwane. No i wypadła. Ten plastik wypadł. No i druga część wypadła. <laughs> Jeszcze oczywiście przed, tylko podczas zdejmowania koła. O, jeszcze przed w ogóle jakimkolwiek ruszeniem tej sprężyny.
Wahacz już siedzi, dokręcony. Musimy pamiętać tylko, że jak dokręcamy, to ten wahacz w tym miejscu, włączę światło, tutaj, to trzeba go podnieść sobie koło, a to z tego względu, że ta śruba złapie się tutaj po prostu nie w tym miejscu, co trzeba i zerwie tą po prostu tuleję od razu. Podnosimy, dokręcamy. I tyle. Teraz byśmy amortyzatorem się zajęli. A śruby to standardowo czternastki, znaczy szesnastki, osiemnastki. No i tutaj z tyłu jest jakiś E. Gdzie on to jest? Tutaj jest jakiś E14. To wszystko. Amortyzator. Tu jeszcze nie wiem, ale mógł być zmieniany, czy już jest polski. Tu mamy E12 bodajże. Tak, E12. No i tyle. Zaraz jest nasz amortyzator. Części. Tu jeszcze do części dorzucimy sobie łącznik pionowy stabilizatora wyjebany. Zużyty, może tak powiem. To ładnie wszystko poskręcane. Te śruby na klej. Ta śruba na klej. I te też na klej dałem. W razie czego. Tutaj jest poci się amortyzator. No, o tym niestety poinformujemy klienta, żeby nie było na nas, że po wymianie się poci. A to widać, że się poci już jakiś czas. To nie nasza wina. Druga sprężyna również pęknięta. Tutaj został ten kawałek. <laughs> I trzymał go ten plastik. No, osłony są dobre. Łożysko dobre. Kręci się, umyję jeszcze. Poducha dobra. Odbój dobry. Tu się minimalnie poci. Ale jak on jest po przeglądzie, no to co będziesz wymieniał? No. Wiem, że to jest jedna robota. No ale amortyzator to znowu 250 za sztukę, 500. Chyba że wkładamy gówno za 120. Jest gorszy od tego. No, na razie bym zostawił, nie płakał. Jest dobrze.
Uwielbiam ten podnośnik. Uwielbiam go. Zajebista robota. Ja sobie ogólnie siedzę na krzesełku. No i robota idzie. Ten plastik oczywiście też założyłem. Tu w gnieździe siedzi idealnie. Łącznik pionowy wymieniony. Tak samo jak z drugiej strony. No dobra, mamy jeszcze dolać oleju, wymienić filtr paliwa, zróbmy to na szybko i do klienta. Filterek Mana, ale dobry jest, bo te jednorazowe rzeczy, które się psują, wyobraźcie sobie, że dołożyli. To jest dobre. No a jeżeli chodzi o takie mam szczypce, to tu się położymy. Filterek jest tutaj. I tu się troszkę poci. Żeby tam na mnie nie było, że ja to zjebałem. Dobrze, że dali te białe plastyczki, bo te stare się połamały. Wymieniony. Przemyjemy czyścikiem do hamulców i auto na dół. Tutaj jeszcze nie ma takiego wzmocnienia. Nie wiem, czy tam to będzie widać. Musi złapać ostrość, nie? O, to na czym stoi łapa od podnośnika, taki kwadracik. A tutaj tego nie ma. Nie wiem, nie powinno być. Nie ma tutaj po prostu tego i już jest na progu podstawiłem. Taka kontrolka jeszcze miga. Kurde, jak go brałem, to tego nie miał. <laughs>